Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Równania kwadratowe, zadanie piętnaste. Wykaż, że jeśli dwa b równa się dwa c plus jeden, gdzie b i c należą do liczb rzeczywistych, to równanie jedna druga x kwadrat plus bx plus c równa się zero ma rozwiązanie. No dobrze, wiemy, że równanie kwadratowe będzie miało rozwiązanie, jeśli delta jest większa bądź równa od zera. Jeśli delta jest większa od zera, równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania, a jeśli delta jest równa zero, ma jedno rozwiązanie. Wiemy, że delta opisana jest wzorem b kwadrat minus cztery razy a razy c. Najpierw przekształcimy nasze równanie do prostszej postaci. Przemnożę sobie te równanie przez dwa. jedna druga x kwadrat razy dwa to jeden x kwadrat, bx razy dwa to dwa b x i c razy dwa to dwa c. Wciąż jest równe zero, ponieważ zero razy dwa to zero. W naszym zadaniu wiemy, że dwa b jest równe dwa c plus jeden. Czyli najpierw yy, opiszemy sobie to równanie dla zmiennej c. Mamy równanie x kwadrat plus dwa b x plus dwa c równa się zero. Wiemy, że dwa b równa się dwa c plus jeden, czyli w naszym równaniu w miejsce dwa b wstawimy wyrażenie dwa c plus jeden. Zatem otrzymamy x kwadrat dodać dwa c plus jeden w nawiasie razy x plus dwa c przepisujemy jest równe zero. No i teraz wypisujemy sobie współczynniki naszej funkcji kwadratowej. Współczynnik a jest równy jeden, współczynnik b jest równy dwa c plus jeden, a współczynnik c jest równy dwa c. No i yy, zapisujemy nasz warunek. Aby to równanie miało rozwiązanie, delta musi być większa równa od zera, czyli yy, wstawiamy b kwadrat, zatem dwa c plus jeden do potęgi drugiej, minus cztery razy a, czyli razy jeden, i razy c, czyli razy dwa c, jest większe równe od zera. Tu widzimy, że mamy wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy, czyli pierwszy wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, dwa c do kwadratu daje nam cztery c kwadrat, dodać dwa razy pierwszy wyraz z nawiasu razy drugi wyraz z nawiasu, czyli dwa razy dwa c razy jeden, no i jeszcze dodać drugi wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, czyli jeden kwadrat. Minus cztery razy jeden to minus cztery i razy osiem c to minus osiem c jest większe równe od zera. cztery c kwadrat przepisujemy, dwa razy dwa c to cztery c, razy jeden to wciąż cztery c, jeden do potęgi drugiej to jeden razy jeden, czyli jeden, minus osiem c przepisujemy, jest większe równe od zera. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych i porządkujemy nasze wyrazy, czyli zaczynamy od cztery c kwadrat. cztery c odjąć osiem c to minus cztery c, no i plus jeden. To wciąż jest większe równe od zera.
Teraz należy zauważyć, że lewa strona naszej nierówności da się przekształcić, korzystając ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat różnicy. Czyli wyrażenie cztery c kwadrat zapiszemy jako dwa c w nawiasie do potęgi drugiej, minus cztery c zapiszemy jako minus dwa razy c, nie, razy dwa c, ponieważ tu mieliśmy dwa c, czyli minus dwa razy dwa c i razy jeden. No i jeszcze jedynkę zapiszemy jako jeden do potęgi drugiej. No i widzimy, że rzeczywiście mamy tu wzór skróconego mnożenia, w którym wyrazy w nawiasie to dwa c i jeden, czyli mamy dwa c minus jeden do potęgi drugiej jest większe równe od zera. No i teraz co należy zauważyć? Należy zauważyć, że ta nierówność jest prawdziwa dla c należącego do liczb rzeczywistych, ponieważ cokolwiek tutaj wstawimy i podniesiemy do potęgi drugiej, będzie to liczba większa od zera lub równa zero, ponieważ będzie liczbą dodatnią, ewentualnie zerem. Czyli c należy do liczb rzeczywistych. Teraz to samo zadanie yy, przeliczymy dla zmiennej b, czyli wracamy do początkowego równania x kwadrat plus dwa b x plus dwa c równa się zero. Wiedzieliśmy, że dwa b równa się dwa c plus jeden, no i z tego równania wyznaczymy sobie dwa c, czyli zgubimy tą jedynkę, zatem od obu stron równania odejmę jeden, no i zapiszę to równanie od strony prawej, czyli dwa c jest równe dwa b odjąć jeden. No i teraz w naszym równaniu w miejsce dwa c wstawimy wyrażenie dwa b odjąć jeden, czyli otrzymujemy x kwadrat plus dwa b x i tutaj dodać dwa b odjąć jeden. I to wciąż jest równe zero. Wypisujemy współczynniki naszego równania kwadratowego, czyli a jest równe jeden, b jest równe dwa b i c jest równe dwa b odjąć jeden. No i wiemy, że ma mieć to równanie yy, co najmniej jedno rozwiązanie, czyli delta jest większa równa od zera, zatem wstawiamy do wzoru na deltę b kwadrat minus cztery a c ma być większe równe od zera. Czyli w miejsce b wstawiamy dwa b i podnosimy do kwadratu. Minus cztery razy a, czyli razy jeden i razy c, czyli razy wyrażenie dwa b odjąć jeden ma być większe równe od zera. dwa b do kwadratu to cztery b kwadrat, minus cztery razy jeden to minus cztery i od razu razy dwa b to minus osiem b oraz minus cztery razy minus jeden to plus cztery. Jest większe równe od zera. No i teraz również korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat różnicy, tylko musimy sobie to, tę nierówność przekształcić do takiej postaci. Zatem cztery b kwadrat zapiszemy jako dwa b w nawiasie do potęgi drugiej. Już wiemy, że pierwszy wyraz w nawiasie w naszym wzorze skróconego mnożenia to będzie dwa b, czyli tutaj mamy minus dwa razy dwa b I jeszcze razy dwa, aby otrzymać minus osiem b. No i czwórkę zapiszemy jako dwa do potęgi drugiej. Widzimy, że mamy tutaj wzór skróconego mnożenia. Pierwszy wyraz z nawiasu to jest dwa b, a drugi dwa, czyli mamy dwa b minus dwa do potęgi drugiej jest większe równe od zera. No i tutaj mamy podobny wniosek jak poprzednio, czyli ta nierówność jest spełniona dla b należącego do liczb rzeczywistych, ponieważ jakąkolwiek liczbę podniesiemy do kwadratu, będzie ona większa bądź równa zero. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.